Pewnie także tutaj, a w Polsce pewnie pracuje, mam nadzieję, że pracuje, bo jest co robić.
Lewica w Polsce ma się świetnie, rządzi, ma większość samodzielną w Sejmie, w Senacie i prezydenta, tylko z jakiegoś powodu jest nazywana prawicą, natomiast lewicą z kolei z jakiegoś powodu nazywa się coś w rodzaju związku zawodowego ludzi, którym bardzo dawno temu było dobrze. Jest ta część opozycji, bo druga część opozycji to jest ta, które jakby związku zawodowego ludziom, którym jeszcze niedawno było dobrze. W dzisiejszym świecie te podziały lewicy, prawicy stały się czysto umowne. Chyba że mówimy o tym, co Amerykanie nazywają loony left, czy lewicą rozporkową, która gdzieś tam się wokół jakichś szalonych haseł rewolucji obyczajowej grupować. Ale to w naszym katolickim, spokojnym kraju, który nie ma za sobą wiktorianizmu, purytan, prawda, i wszystkich tych szaleństw protestanckich, to oczywiście tematy obyczajowe nigdy nośne nie będą, więc lewica typu Partia Razem czy dziewuchy i inne organizacje feministyczne moim zdaniem przyszłości nie mają. Przyszłość ma lewica socjalna <laughs> niestety, bo Polacy są z ducha pańszczyźniani i potrzebują dziedzica, dobrego pana, który się będzie nimi opiekował i ich wykorzystywał. No tylko, że jak mówię, całkowicie przejęło tę funkcję partia katolicka i tradycjonalistyczna w formie, a lewicowa właśnie w treści, czyli Prawo i Sprawiedliwość.
Widziałbym ją przede wszystkim rozmawiającą ze sobą, bo myślę, że takiego dialogu różnych ugrupowań, środowisk, odłamów lewicy najbardziej brakuje. Czy ona jest do tego zdolna? Czas pokaże. Są tacy, którym ta rozmowa potrzebna nie jest. No ale mam nadzieję, że nie oni będą dominować. Mam nadzieję, że i Kongres Lewicy, który już za kilka tygodni, i jeszcze parę wydarzeń, które przed nami, pozwolą środowiska lewicowe zintegrować, przynajmniej na tyle, żeby były w stanie wystawić wspólną listę i no, powiedzieć, co myślą na temat tego, co dziś w kraju, bo dzieją się rzeczy zatrważające, a głosu lewicy trochę mi brak.